Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny. Tak sobie pomyślałam, wiecie co sobie pomyślałam, że zrobimy sobie dzisiaj makijaż kosmetykami zapomnianymi przeze mnie. Kosmetykami, po które bardzo dawno nie sięgałam, które leżą w mojej toaletce już tyle czasu i po prostu leżą, bo odkryłam nowe perełki i jak się przyzwyczaję już do jednego, to to używam. Także staram się <clears throat> dzisiaj to nagrać, ale tak w miarę szybko, żeby nie przedłużać i zaczynamy od bazy pod podkład. Słuchajcie, tej bazy szczerze to jeszcze nie używałam. To jest baza z marki Pixi, wygładzająca, rozświetlająca. Zobaczymy. Ja jeszcze jej nie testowałam, natomiast swego czasu już ją po prostu tak osłoczowałam. Ona ma taką konsystencję zwykłego podkładu, kolor też taki lekko powiedziałabym podkładowy, ale widzę, że ona ma rozświetlenie. Nie wiem, czy mi się to będzie podobać. Nie nałożyłam tego jakoś strasznie dużo, żeby nie przesadzić. Patrzcie, widać glow faktycznie. I słuchajcie, dzisiaj podkład, jaki będę nakładać, to jest... Jezu, jak ona się świeci. To będzie baza idealna dla cery suchej. Jeżeli szukacie jakiegoś produktu mocno rozświetlającego, nadającego taki fajny glow. Faktycznie czuję pod palcem, że ona daje takie lekkie wygładzenie. Jezu, patrzcie, jak ona się błyszczy. To jest chyba za bardzo dla mnie. Jestem ciekawa, jak w ciągu dnia to będzie wyglądać. Wytrę sobie tu o chusteczkę. I dziewczyny, przechodzimy do podkładu, a w zasadzie to nie jest podkład, tylko słuchajcie, krem BB. Jeżeli mnie już dłuższą chwilę oglądacie, to wiecie, że był czas, że ja bardzo często ten krem polecałam, czyli Mizon, numerek 27. To jest krem Mizon, koreańska marka i przede wszystkim z śluzem, z filtratem śluzu ślimaka, przez co idealnie wygładza. Ma bardzo fajne też działanie pielęgnacyjne i powiem Wam, że był czas, że ja naprawdę bardzo często sięgałam po ten krem. Tak wygląda kolor. Jestem bardzo ciekawa, jak on będzie w ciągu dnia tutaj, wiecie, wyglądał. Co na twarzy. Dobra, nakładamy. Dawno go nie używałam i powiem Wam szczerze, że nawet za bardzo nie pamiętam, jak on wygląda na twarzy. Natomiast wiem, że ma bardzo dobre krycie, to przede wszystkim i ogólnie ja uwielbiam pielęgnację koreańską, jeżeli chodzi, dziewczyny, o kremy BB, bo zawsze mi się świetnie sprawdzały. Doklepię sobie gąbeczką.
No widzicie, jakie ma to ładne krycie. No i krem BB nałożyłam i muszę Wam powiedzieć tak, że kremy drogeryjne, kremy BB, CC nie umywają się do tych kremów koreańskich, które dostaniecie między innymi właśnie w LaRose, ze względu na przede wszystkim działanie, na krycie. Nie spotkałam jeszcze takiego kremu BB albo CC z drogerii, takiego wiecie, sieciówkowego powiedziałabym, który miałby taki piękny wygląd na twarzy i miał takie dobre krycie. Uwielbiam ten krem. No dawno go nie używałam, dlatego bardzo fajnie jest, słuchajcie, wrócić do takich, o, widzicie, wspomnień makijażowych. Korektora wiecie, że zazwyczaj nie używam, ale bardzo dawno nie używałam też tego kremu korektora z AA All Day Long, tak, i to jest numerek korektor kryjący, ale on, powiem Wam, że on tu też bardzo ładnie jakby rozświetla. 101 Nude, a z tego względu, że ten krem akurat 27 jest taka bardziej opalona z Mizon, to jak opalam się samoopalaczem i nałożę sobie właśnie taki zbliżony podkład i tak dalej, to ja jednak w takich przypadkach lubię rozświetlić sobie korektorem właśnie takie strategiczne miejsca dla rozświetlenia. O, wiem, jakiego dawno korektora nie używałam. Korektora z Eveline Magic Perfection on się chyba nazywa. On był taki wyciskany w takiej tubce. Jezus, kocham ten korektor. On daje przepiękne krycie, przepiękne wygładzenie. Dziewczyny, idealnie nadaje się do cery, która ma na przykład takie zmarszczki, pierwsze zmarszczki mimiczne, a także cery dojrzałej, bo ten korektor naprawdę daje fenomenalnie radę. No i dobra, tak sobie rozświetliłam. Teraz przejdę do brwi, bo wiecie, że o tak wyglądają moje brwi w ogóle, ani nie uczesane, nie wyczesane, po prostu leżą prosto jak kłody. Mam tych włosków dużo, a one po prostu na prosto leżą. Dobra, to teraz co? Brwi. I powiem Wam, że dawno nie używałam kredki. Oj, dawno. Dawno nie używałam kredki od Eveline, a mianowicie, o, tej tutaj, Brow Pencil. Niesamowicie precyzyjna, mała kredeczka, zakończona tutaj właśnie taką szczoteczką. Jej jedyny minus dla mnie jest taki, że słuchajcie, mam wrażenie, że ona się bardzo szybko kończy. Natomiast zanim zrobię sobie tą kredką, to ja sobie, dziewczyny, wyczeszę brwi na mydełko, no ale tutaj akurat użyję mydełka, które cały czas używam, bo temu produktowi, no jestem wierna już chyba będzie ponad rok czasu. Wcześniej miałam mydełko z Claresy Clear, czyli to takie przezroczyste.
Dobra dziewczyny, zanim zabiorę się za brwi, to znaczy wyczesanie je kredką, to przypudrujmy sobie twarz. Ten krem ma to do siebie, ten krem BB, że jak on szybko go nie przypudrujemy, to on się nam wchodzi właśnie w zmarszczki mimiczne, więc ja sobie go tutaj jeszcze troszkę rozprasuję. I puder, słuchajcie, puder, który jest u mnie najdłużej i który bardzo często swego czasu kupowałam. Czy ktoś zna i pamięta ten puder? To jest Rimmel Stay Matte, puder w kompakcie. Tutaj mam akurat odcień transparentny. Ja podejrzewam, że on, dziewczyny, może być już po terminie, więc raczej go nie będę używać, ale to jest puder, który ja bardzo często swego czasu, te kilka dobrych lat temu kupowałam. Ten odcień 01. On mi naprawdę świetnie trzymał makijaż. I to jest mat, po prostu to jest mat. Natomiast puder, po który też dawno, dawno nie sięgałam, czyli marka Affect. Tutaj mam akurat Mineral Loose Powder Soft Touch, czyli mineralny puder sypki. Marka Affect, powiem Wam szczerze, że ogólnie jest mi niesamowicie lubiana. Ja bardzo lubię tą markę i świetne ma naprawdę kosmetyki. To jest akurat puder o takim, widzicie, kolorze delikatnie beżowym, natomiast on niesamowicie fajnie dopasowuje się do skóry. Ja zawsze puszek, także przypudruję sobie go trochę. Słuchajcie, ten krem Mizon, ta 27, niestety jest troszkę ciemniejsza. Aktualnie nie wiem, jak wygląda kolorystyka na tego kremu Mizon, między innymi właśnie w sklepie LaRose. Natomiast ta 27 to jest taka opalona i ona niestety dla blondynek i dla jasnych karnacji dziewczyny nie będzie, ale świetnie wygląda właśnie tak dla takiej bardziej opalonej skóry, ciemnej karnacji. Dobra, nakładam ten puder. Dawno go nie używałam, dawno go nie miałam na twarzy i powiem Wam szczerze, że zapomniałam, jak on wygląda, ale szczerze, teraz powiem Wam szczerze, że no niestety nie robi on aktualnie na mnie takiego wow. Dlaczego? Dlatego, że od momentu, kiedy tak jakby odstawiłam ten puder, to w tym momencie znam i mam dużo, mam chyba ze 3 sztuki lepszych pudrów, które robią właśnie takie naprawdę niesamowite wow na twarzy, ale dobra. Jak robimy makijaż z zapomnianymi kosmetykami, no to pudrujemy pudrem z Affect.
No dobra, to teraz brwi i słuchajcie, swego czasu bardzo często kupowałam tą kredkę, bo ona ma niesamowicie precyzyjny ten rysik, bo jest bardzo cienka. Jest taka w miarę miękka. Aktualnie po testach naprawdę wielu kosmetyków mam dużo miększe kredki. Natomiast z tego względu, że ja no dosyć duże gdzieś tam mam te ubytki włosków i ja dosyć dużo razy przyciągam tą kredką po brwiach, no to ta kredka niestety u mnie kończyła się dosyć szybko. No ale dobra, poczekajcie, wyrysuję sobie brew i działamy dalej. No i dobra, brwi w miarę szybko zrobiłam, bo już mam taką wprawę, ale muszę Wam powiedzieć, że troszkę się odzwyczaiłam używać tylko i wyłącznie tej kredki, bo zobaczcie, te brewki są dużo jaśniejsze niż ja aktualnie brwi maluję, bo używam zupełnie innych właśnie produktów. Dlatego szczerze trochę mnie irytuje, że te brwi są dużo jaśniejsze niż zazwyczaj, więc słuchajcie, przeciągnę je takim właśnie tym żelem od ELEVER, który troszkę przyciemnia włoski, daje im kolor i tak delikatnie ja sobie to tutaj o podkreślę i ta brewka jest tak minimalnie ciemniejsza. O, ten efekt mi się po prostu bardziej podoba. No dobra, jedziemy z makijażem oka. No muszę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o makijaż oka, to nie ma jako tako zapomnianych przeze mnie produktów. Może mogłabym Wam pokazać po prostu palety cieni, których dawno nie używałam, bo z reguły mój makijaż przez ostatnie kilka miesięcy, a może i lat, to stał się taki nudny, monochromatyczny, cały czas jest lekkie rozświetlenie, rzęsy i tak dalej. Natomiast bardzo dawno nie używałam tych cieni w kremie od marki Lamel, a one są naprawdę godne, dziewczyny, uwagi. Szafę Lamel dostaniecie aktualnie chyba właśnie w Rossmannie, więc myślę, że warto się tymi cieniami zainteresować. To jest Mad Eyes. Ja mam trzy kolorki. Bardzo fajnie tymi cieniami możemy też robić kreski na przykład. One zastygają na taki fajny mat, natomiast nie zbierają się w załamaniach. I słuchajcie, mam ochotę dzisiaj sobie o takie delikatne cieniowanie zrobić. Bardzo podoba mi się ten odcień, bo on jest taki, wiecie co, niesamowicie neutralny. To jest 401 Cream. I te cienie bardzo przyjemnie się przede wszystkim blendują. Natomiast one, słuchajcie, przynajmniej ten tutaj nie jest tak mocno napigmentowany jak te cienie w kremie z Eveline. I w ogóle wydaje mi się, że te są takie troszeczkę delikatniejsze, więc jeżeli na przykład lubicie tego typu produkty, a Eveline jest dla Was no, za mocno napigmentowane, to zobaczcie, jak ten odcień Cream 401 świetnie się blenduje, bardzo ładnie, jak masełko.
No, także tyle. Na to nałożę sobie jeszcze delikatnie cień mineralny od Amilie Minerals. Ja też bardzo dawno ich nie używałam, a one naprawdę sprawdzają się świetnie. Ja sobie go tak po prostu paluszkiem tutaj troszeczkę wetrę. Ten akurat jest taki trochę jaśniejszy i powiem Wam, że te cienie mineralne tej marki to są po prostu tak wydajne, że wow. No, coś sobie tutaj zrobimy. Wytuszuję sobie, dziewczyny, rzęsy i przejdziemy do twarzy, bo na oczach to tu się za dużo dziać nie będzie. Ale patrzcie, jaką one mają pigmentację. Chcę sobie tutaj zrobić jakieś, kurde, coś lekkiego, ale zdecydowanie za dużo chyba dałam. Muszę zrobić tu. Dobra, wykończę oko i wracam. Dziewczyny, jeżeli chodzi o maskarę, którą dawno nie używałam, a to jest maskara, która naprawdę zasługuje na niesamowite wyróżnienie. Marka Pupa Vamp Forever, taka złota, smukła, nie ta taka prosta, tylko taka szczoteczka jest po prostu jakby szersza tutaj. 111, kruczo-czarna, wodoodporna, niesamowicie podkręca. Tylko nie wiem, czy ona aktualnie jest jeszcze, powiedziałabym, dobra, bo ona już u mnie trochę leży, ale sprawdźmy. Podkreślę rzęsy z zalotką, pokażę Wam, jak wytuszuję rzęsy tą maskarą i rzecz, którą bardzo dawno nie używałam w makijażu, rzęsy na pasku. Kępki ostatnio u mnie naprawdę bardzo często, rzęsy na pasku dokleimy. No, podejrzewam, że ta szczoteczka, w zasadzie ta maskara może już się troszeczkę zestarzała, bo jest taka jakby troszkę, kurczę, kruszy się. <laughs> Lena mi ją swego czasu zwinęła, ale zobaczcie, jak ona przepięknie podkręca rzęsy i one się tak trzymają i ona jest przede wszystkim wodoodporna i powiem Wam, że ona mi się sprawdza po prostu fenomenalnie. Wytuszuję drugie oko, ale rzęsy na pasku dokleję. Dobra, to kleimy rzęsy i muszę Wam powiedzieć tak, przede wszystkim chciałam Was tutaj zapytać, kto jest ze mną na tyle długo, jest tu świeczuszka, kto jest ze mną na tyle długo, że pamięta, jak ja kleiłam swego czasu takie rzęsy na pasku, które dziewczyny kupowałam na AliExpress, mega, mega szczoty w porównaniu z tym, co ja teraz aktualnie na rzęsach noszę, bo teraz to są na pewno dużo, dużo naturalniej wyglądające rzęsy, ale słuchajcie, nakleimy sobie ten model A01. Ja bardzo lubiałam swego czasu te rzęsy kleić i one takie naprawdę, no, większe. Chociaż ja i tak je przycinałam w zewnętrznym kąciku. Zobaczcie, takie gęste, długie przede wszystkim. Kleję i zobaczymy. Przypomnijmy sobie to jeszcze raz. No dobra, klej nałożony, już troszkę tak przysechł, że jak przyłożę, to powinien się przykleić. No, dawno nie miałam tych rzęs na sobie.
I powiem Wam, że aktualnie to teraz bywa tak, że często kępki mi pod koniec dnia przeszkadzają, a co dopiero takie rzęsy. No ale dobra. Zobaczmy to. My God. Ale długie. Czekajcie, bo trochę krzywo przykleiłam. No. Pamiętacie, dziewczyny? Jest rzęsa. No i dobra, rzęsy przykleiłam i muszę Wam powiedzieć, że ogólnie uważam, że do tak ciemnej oprawy oka, ciemne włosy, też te rzęsy mi nawet pasują, ale odzwyczaiłam się i zawsze klejąc właśnie te rzęsy, no tutaj te początki uzupełniałam właśnie jakimś linerem, żeby, słuchajcie, to wyglądało, że to wszystko jest spójne, więc tu przód trzeba było trochę, widzicie, przyciągnąć czarnym linerem, żeby, że tak powiem, była ciągłość tych rzęs. Ale ogólnie powiem Wam, że no nawet spoko, ale odzwyczaiłam się od takich dużych rzęs. Z drugiej strony tak sobie myślę, po co tuszować rzęsy na początku, jak kleiłam takie duże rzęsy później. Różne rzeczy się robiło. I pamiętam, że bardzo często kiedyś, kiedyś w wewnętrzny kącik dawałam sobie albo rozświetlacz, albo jasny cień. Let's do it! Także zróbmy to. Szukam sobie jakiegoś fajnego, jasnego cienia. Nie chcę rozświetlacza. Nałóżmy jakiś cień i dobra, tutaj mam jakąś paletkę. Nie, dobra, jak już tak jedziemy, to jedźmy paletką, którą bardzo dawno nie używałam, czyli Affect. I tutaj mamy takie dwa jasne cienie i tak samo zrobię sobie teraz. Wezmę o taki, albo ten jest jeszcze jaśniejszy i delikatnie w wewnętrznym kąciku rozświetlę sobie oko. Ale to jest chyba za ciemne nawet, wiecie? O nie, troszkę się rozjaśnia. Ale zazwyczaj to był biały cień. O, coś takiego. O Jezus. Która z Was to robiła, że wewnętrzny kącik właśnie nakładała sobie taki jasny cień dla takiego rozświetlenia oka? Jak ładnie to wygląda. Dawno tego nie robiłam. A powiem Wam, że wygląda to całkiem, całkiem. I co? A w ogóle ja takich brwi kiedyś, kiedyś nie robiłam, tylko te brwi były bardzo mocno narysowane, że tak powiem. Nie wyglądały tak w miarę naturalnie.
Dobra, to jedźmy z tym bronzerem i kończmy ten makijaż, bo oczywiście on już trwa zdecydowanie za długo. Słuchajcie, bronzer, po który, kurde, tak bardzo, bardzo, bardzo dawno temu nie sięgałam. To jest bronzer, który ja mam tutaj w swojej kolekcji, czyli Luxury od Hean, ale wiecie co, ja się boję, że on już jest mocno przeterminowany i chyba go nawet nie chcę nakładać, bo kondycję mojej skóry, mojej twarzy mam naprawdę w bardzo dobrym stanie, a nie chciałabym jej sobie zepsuć, więc pozwólcie, że nałożymy bronzer, który myślę, że lata, lata temu ogólnie w internecie naprawdę wielką furorę robił. Bahama Mama od The Balm. Kto go pamięta? Patrzcie, taką ma miniaturkę. W sumie miałam jeszcze i większe takie opakowanie, ale coś takiego. No to dobra, zróbmy to. Jakiś taki, w ogóle on jest taki lekko chłodny chyba, wydaje mi się. No dobra. Bahama Mama. I tak samo, słuchajcie, było z rozświetlaczem Mary Lou. Mam też ten rozświetlacz, więc też sobie go nałożymy. Różu kiedyś nie używałam w ogóle. Także wiecie co? Chyba tu różu nawet dzisiaj nie nałożymy, idąc tym tokiem. Ale bronzer dalej mi się podoba. Dalej mi się podoba. To jest naprawdę bardzo dobry bronzer. Intensywny. Trzeba przyznać, że ten bronzer, zarówno jak i rozświetlacz, to są naprawdę mocne takie kosmetyki. Teraz mam wrażenie, że dużo firm robi kosmetyki takie bardziej bezpieczne, które możemy, wiecie, dozować i budować intensywność, a te jednak to takie hardkory. Tak jak mówię, różu nie nakładałam, więc nie będziemy nakładać i nałożę sobie właśnie Mary Lou i ja mam, słuchajcie, takie trio tych, to są te siostry, Mary Luminizer, Cindy i Betty. I te Mary Lou to jest tutaj, zobaczcie, najbardziej używane. Betty to taka bardziej brązowa, Cindy to róż, także nakładamy ten. Sobie przypomnijmy to. No jest piękny glow i to jest taki glow bardziej w kierunku chłodnym. Ja teraz aktualnie takie bardziej, wiecie co, troszkę chłodniejsze odcienie używam, ale kurde, ładnie to wygląda. Dawno tego nie miałam na twarzy. Jestem ciekawa, czy Wy też takie macie kosmetyki w swojej szafce, toaletce, o których już zapomniałyście, które kiedyś, kiedyś, kiedyś używałyście i czy wracacie do nich? Ja Wam powiem, że to jest takie naprawdę przyjemne nałożyć sobie coś, co się kiedyś tak namiętnie i nagminnie używało. Słuchajcie, usta. Usta to w ogóle jakiś hicior. Ja aktualnie nie mam jako tako takich pomadek, które kiedyś, kiedyś, kiedyś używałam. Tak patrzę tu, to wszystko jest w zasadzie takie jakby nowości, ale Ale dobra, zróbmy to. Idźmy tym hardcorem. Pomadki od Maybelline. Hit internetów to był. Naprawdę. Myślę, że nie ma dziewczyny, która by po takiej wielkiej tej kampanii reklamowej i tak dalej nie miała tej pomadki, czyli Super Stay Matte Ink. Aktualnie Maybelline ma troszkę lepsze pomadki, ale to były pomadki nie do zdarcia. Słuchajcie, ja mam tylko tą 20 Pioneer, to znaczy mam te inne odcienie, ale chyba gdzieś schowane nawet w czeluściach, nie wiem gdzie. Nałóżmy tą pomadkę. Ja pamiętam, że to jest pomadka, ten odcień, który ja miałam na weselu w rodzinie. O Jezu, to było dawno temu, także ta pomadka podejrzewam, że też jest po terminie, ale dobra. No formuła niesamowicie leciutka, delikatna, bardzo mocno napigmentowana. Czekajcie, wyrysuję usta, bo tu trzeba się skupić z tą czerwienią. Dobra, dziewczyny, wiecie co Wam powiem? Stwierdzam, że jednak te pomadki Matte Ink są zdecydowanie piękniej napigmentowane i intensywniejsze, dużo intensywniejsze niż te winyl, wiecie które, o te. One też są naprawdę niesamowicie komfortowe, natomiast słuchajcie, co ta klasyka, to klasyka. Podejrzewam, że kurde, chyba wrócę do nich. To jest taka miłość, która kiedyś była i teraz jak nałożyłam naprawdę nawet, słuchajcie, tą czerwień na usta, to ona jest przepiękna. Nic się nie klei, komfortowa w noszeniu, no podoba mi się. Taka stara Kaśka. Kiedyś tak chodziłam, słuchajcie, malowana, duże rzęsy, usta, chociaż usta niekoniecznie takie czerwone, ale bardzo często sięgałam po te pomadki. No muszę Wam powiedzieć, że ten makijaż mi się naprawdę podoba. Tu chyba sobie troszkę za nisko gdzieś tą rzęsę przykleiłam, bo mam wrażenie tak jakby to oko było trochę mniejsze. No cóż, skończony makijaż, koniecznie. Dziewczyny, podzielcie się ze mną w komentarzu, czy pamiętacie mnie w takich rzęsach. A po drugie właśnie, czy Wy używacie takich kosmetyków, albo właśnie, że macie zabunkrowane jakieś kosmetyki takie naprawdę, które kiedyś często używałyście, były bestsellerem, odłożone zostały gdzieś tam w czeluści Waszej toaletki, czy wracacie właśnie do takich kosmetyków. Podoba mi się ten makijaż, powiem Wam, że podoba mi się to, co zmalowałam tutaj dzisiaj i tak sobie troszkę w nim pochodzę, natomiast podejrzewam, że te usta dosyć szybko zmyję, bo jednak taka czerwień na co dzień. Ja to taka jednak jestem aktualnie bardziej delikatna dziewczyna, jeżeli chodzi o makijaż, ale pamiętam, że lata temu ja potrafiłam na co dzień tak się mocno malować na oczach, duże rzęsy i tak chodziłam. No, dobra, uciekam. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych nowych filmach. Trzymajcie się cieplutko.